Oglądam film The End, jak ten aktor z trzydzieści dziewięć i pół ma tak w swojej, w swoim życiu wiekuistym. Tak, to zówmy poprawnie lepiej, robiąc korygację w narodzie polskim, po oczywiście po zithaintingu, po komunizmie, który nadrabiamy teraz z, z nadzieją, jak to mamy zakodowaną od swoich babci, dziadków, żeby najmłodsi, kolejni, następni mieli jeszcze lepiej, co to nasze babci, dziadkowie to dobrze rozumieli, że chcą być w swoich życiach następnych na tych ziemiach yy, spłodzeni, że mają do nich sentyment i tyle włożyli serca, pewnie dlatego tak mają, że życzą sobie, żeby to było takim darowane, że jeszcze lepiej. To faktycznie to tak wychodzi. Panie na kręgosłupach, panie na kręgosłupach, panie, tak jak z tego nagrania, to, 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 to księga tak nie zawsze, tylko w tym, w, w YouTube, że tam, tam przy, z parówką przy, przy basenie pokazuje, że je, tak na przykład to wkurwia, tak wkurwia coś działa, że tak z parówką coś pierdala, tak by się ponosiła za jakąś tam panią dusz. To tak wyczuwa się, nie? Ale niektóre to zagrają sprawdzić, sprawdzić. A potem patrzy się korygacja w odniesieniu do kręgosłupa, czy ma, bo takie ustosunkowanie się zaraz chwyta to swoje, że się ma to w sobie yy, swoją tą ocenę realiów, to właściwa postawa. No i dobrze, że dobrze. I tak powinien każdy postrzegać, uważam, myślę, żeby nie dać się omamić, co, co każdy ma prawo do odczucia, specjalnie w, szczególnie w narodzie polskim, który doświadczył zithaingu komunizmu, w którym chcieli jednak nadać swoja wersja wartościowania realiów, to byście się nie dali ludzie temu, że właśnie to jest pułapką, że mielibyśmy się ku sobie przeciwko sobie, że ktoś nie może czuć się dumnie, czy jakimś tam panem, czy coś, tylko też bardziej taka obawa, żeby też ktoś nie poczuł się panem dusz, innych dusz, żeby nie wpadł w topę, bo jak wpada w topę, to niech przynajmniej mnie na to nie skala, bo się na to nie godzę, w swojej rodzinie też nie, że bardziej typu na określenie, że to taki gdzieś pojebany, pojebana, że niezdolny potem do, do, do funkcjonowania w jakichś tam zawodach, tylko jakaś pojebana farabela, psychoza albo alkoholizm, albo narkomaństwo i potem niezdolność w ogóle do, do niczego, tylko potem po iluś latach wyjścia z pojebania w zaczynach, trudach, co najlepiej będzie im wyjść, wybyć, co od swojego dziadka Władysława Bizon, Bizon za natchnienia jego wiedzą, że to się nakłada w układankę. Najlepiej jakby na polach, tak jak przez wieki wiekami było. Jak kogoś pojebało przez zimę, to yy, na polu wtedy wychodziło, wychodzi, to nie tylko dzięki Władysławowi Bizon, Bizon, ale swoim przodkom, przodkom, bo się do nich modliłem, to właśnie u Słowian to było, wychodziło wtedy, że na polach sadzili, coś robili, siali.
To wychodziło kto kogo jak tam pojebało przez zimę, czy kto się komu czemu co dał i się korygowali w zaczynach, w podejściu do życia, do natury, do zwierząt, do ziół, do miłości, że to żywało, że tego chcą bardziej, chcą być na to otwarci niż jakieś pojebanie farabeli, którejś farabelki, wiedźmy jakieś kurwa, co nadawała gdzieś tam z którejś oddali w, w któreś to domy jakieś swoje te pojebane modły o czymś tam treści pojebania, byleby mieli ku sobie siebie, zadawania do wojen jakiegoś pojebania, byleby majątki zostawili, a wiedźma przybyłaby i sobie by się chęcią stała, jakoś tak mniej więcej, to byście się temu nie dawali, oczywiście, to najlepiej W F-owo postrzegać ludzi, W F-icznie, dokładnie, W F-icznie. A panie wszystkie na butach na obcasie, wy jesteście dla mnie pojebane, niepiękne. Wy szkodzicie swoim kręgosłupom, to udowodnili dokładnie jak z tego nagrania, z tego filmu w swoim życiu wiekuistym, które stanowi swoją renomą, pan właśnie aktor z trzydzieści dziewięć i pół, imienia nazwiska nie pamiętam. Sporo tego było, gromadzę informacji, także mi proszę wybaczyć, to yy, to, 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 to tylko Zit Hajci i komuniści mogliby wam nadać, że jesteście wtedy piękne, bo takie mniej zdrowe. Tego nie powiedzą oczywiście, tylko powiedzą, że jesteście takie piękne, cudowne, mężczyznom, że pożądajcie takie, naślą wam nie wiadomo ile magią, demonistyką podłych tachceń do wódki picia, najlepiej wódka w ogóle podarowana z, z jakimś może mężczyzną w fabryce, który każdą dotyka, albo jakoś namadla się wiele ileś godzin ze swoje, ze swoim stanowienia swoja renoma realiów, jak powinni postrzegać i wartościować rzeczywistość. Potem się udziela w domach, potem, że to takie piękne, że to takie cudowne. No ewowska domsko to nie jest piękne. U Adama i Ewy to jest piękne, jak jest bosa stopa, dozadbana. Najlepiej w sandałach, jeśli musi iść, to w sandałach. Kiedy jest, żeby jest większy komforcik, nawet ze skarpetką. A jeśli nie może, bo jest chłodniej, to trampki. Trampki teraz są takie dostępne z gąbką Ewo, wygodne, przyjemne, bardzo. Albo na przykład najlepiej, no albo N, albo R typu, a najlepiej bosa stopa, masowana, na klatce piersiowej swego mężczyzny, całowana, doglądana, czy paznokcie nie są za długie, jak tak to obcięte i opilnikowane, obcałowane, palce obsa- obsosowane, obsasone, obsączone, sasone, sasolone z miodem, żeby było smakowiej, z gruszką, z borówkami, żeby dać orgazmy w trakcie wkładania penisa w pochwę. Jeszcze przyjemne doznania, że jest smakowiej, gdy pocałuje się wyjątkowo, bo nie byle jak, ale z wielką, piękną modłą swą błogosławioną, życząc, by te stopy wtedy w trakcie potem idąc po trawie, W dalsze dystansy, wspominając, próbując zrozumieć, jak mieli przodki, przodkowie wcześniejsi, czy my, czy my i oczywiście w życiach wcześniejszych, gdy po, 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 po pokonywane były jardy przestrzeni, kilometry yy, po trawie, po kamyczkach i trzeba było co jakiś czas wspólnie kochające się pary doglądać swe stopy nawzajem. To kobieta, gdy wykazywała się względem mężczyzny, że całowała poranione stopy, lizała, opatrywała w ten sposób rany w naturalny sposób, obcałowywała, trzymała na piersi, bardziej nie tyle na piersi, bardziej na, ser- na sercu, żeby błogosławić jakoś sercem swym, chcąc, żeby to te stopy miały jak najpełniej, jak najzdrowiej. Tak samo podobnie mężczyzna kobiecie. Tak też w tych czasach. Jest wtedy najfajniej, gdy paznokcie nie są kolorowe, a zamiast tego inwestycja idzie na zakupienie owocków, truskawek, borówek, sezonowych owocków, czy zimą, jesienią orzechów, czy daktylków i smakowania w trakcie orgazmienia, by się nigdy nie nudzić, to zawsze pamiętania tego, co się dopoznało, czyli nigdy więcej już wódki użyć, użycia, a jajek surowych najlepiej, podtrzymywania słowiańskowatości, słowiańskości, idyllości, bo słowiaństwo to dla mnie to słów użycie i łanów poznawanie, doodkrywanie potencjalności, realizacja swej możliwości, siły miłości, o której twierdził i to tak wychodzi w samych słowach też już w przekazie Jezusa Chrystusa Nazaretu, bo też był no, w takim określeniu Słowianinem, przez Słowian uznanym za Chrystusa Nazaretu przy, przykładem, tak to poszło, tak to wyszło, że tak to zrozumieli na tych ziemiach jeszcze bardziej, gdzie pory roku były wszystkie, każda wyjątkowa wiosną, każda wyjątkowa jesie- latem, jesienią, zimą, każda inna wyjątkowa. Teraz to się zmienia trochę. Jest to obawa, trochę szkoda. Ale ja jeszcze do, doświadczałem za dzieciństwa, że jeszcze te pory były wszystkie wyjątkowo wyjątkowe. Teraz globalne ocieplenie, ale może być lepiej. To i w tę porę, w czasy, w przyszłości życzę wam, byście nie dali się zhipnotyzować tym, którzy nie kierują się ku adamskości i bowskości, a odciągają was ku niezdrowiu, nakładając zasłonkę, że to jest rzekomo piękne, którego macie pożądać.